Hej, witajcie, z tej strony Tedy, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam najnowszy cyber update w Fightman Simulator. No i słuchajcie, z tej okazji organizuję dla was konkurs na kolejne 100 Robuxów, także oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem oraz napiszcie w komentarzu swój nick. Wyniki pojawią się w następnym odcinku, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Po wejściu do gry pierwsze, co widzimy na mapie startowej, to są nowe training glovesy, dlatego myślę, że możemy sobie wejść, ale to już za chwilę, bo skupmy się na największej rzeczy, jaka została dodana, a mianowicie nowej krainy. Dlatego pójdźmy sobie teleportem i pójdźmy sobie na krainę Magic, ponieważ to cyber jest od 10 milionów, ja niestety, ale mam tylko 8 milionów, dlatego troszkę będę musiał uzbierać. No i co, lecimy sobie, wezmę sobie, które ja tutaj mogę, to 6 milionów, to mogę. To mogę i czy będę gdzieś tam? Nie, to jest od 9, no to co, bierzemy sobie te rękawice, no i lecimy. Ciekawi mnie tylko, ile dostanę, ale jeszcze przed tym, jak wezmę, to słuchajcie, wpiszę sobie nowe kody, ponieważ do gry zostały dodane dwa nowe kody, dlatego wpisujemy sobie pierwszy i uwaga, pierwszy z nich nazywa się Cyber, dlatego dodał mi teraz wszystkie boosty i lecimy, uwaga, 45 bilionów dostałem. Bardzo fajnie, mnie się to podoba. Niestety, ale skończył się tutaj 5 razy event na Powera, dlatego tutaj troszkę minus, ale myślę, że i tak dużo dostajemy, więc jakiejś tam tragedii nie ma. Myślę, że dobiję sobie do 1 tryliona energii i wtedy zamienię to na Powera, żeby chociaż no coś tutaj dostać. Zastanawiam się, czy są jeszcze jakieś kody, chyba raczej nic więcej nie ma. Dlatego co, lecę sobie kolejne wziąć. Zaraz może jeszcze pety otworzę, ale raczej petów już tutaj na Magicu otwierać nie będę. No i zobaczymy, co to są te training glovesy, ponieważ no tu u mnie się liczy trenowanie. Dlatego co, ja myślę, że możemy sobie pójść w sumie na mapę startową, czyli na spawna. Okej. I uwaga, co tutaj można zrobić, bo nigdy tutaj jeszcze nie byłem. Więc uwaga, wchodzimy i co się stanie? Okej. Co to jest za 10 tysięcy? Okej, ej, no ja biorę wszystko. 80, 100 bilionów, 600, 900 trylionów. Dobra, no na to mi nie stać. I czy teraz, jak będę ćwiczył, to będę mieć nowe rękawice? Ej, nie no, ja muszę to przetestować. Lecimy szybko na Magic. I uwaga, czy ja coś dostanę? Co jest grane? Patrzcie na to. Ale to jest ładne, słuchajcie, takie mam neonowe. Ile to dostaję? 152 powera. No nie jest źle. Mam jeszcze 2x power i patrzcie, tu jest w prawym dolnym rogu jeszcze multiplier napisane, okej. Czyli nie dość, że dostaję 2x powera, to dostaję jeszcze 2,5 powera, znaczy razy. Ja cię kręcę, ale to jest OP, ale do 900 trylionów, nie wiem, czy nie przesadzili z tą ceną, bo ja mam tutaj trylion, no troszkę zbierania będzie. Widzę bardzo duża różnica, nie wiem, czemu to jest tak zrobione. No ale cóż, zbieramy, no może w końcu uda mi się zbierać te 10 milionów, aby móc właśnie pokazać wam ten Cyberland. Dobrze, a więc właśnie skończyłem Mam prawie 9 milionów, więc postanowiłem, że pójdziemy jeszcze na Halloween, ponieważ no Halloween świat dalej jest i odbiorę sobie tutaj Halloween Chesta, ponieważ na Halloween mamy nie dość, że więcej powera i ogólnie słuchajcie, właśnie chyba popełniłem błąd, ponieważ ja expiłem na tamtej krainie, a jak widzicie tutaj mamy razy 30 powera. Czekajcie, ja jeszcze sprawdzę, czy ja naprawdę popełniłem błąd i expiłem na razy 15, no nie, słuchajcie, jakbym expił tam, dostałbym już, nie wiem, że ja już bym miał z powyżej 9 milionów, no ale niestety popełniłem błąd, więc trudno. Jako już mam 2,5 tysiąca, pójdę jeszcze sobie odebrać Halloween Passa i sprawdzę, co jest w shopie, bo może będzie coś, co akurat mi się przyda, aby jeszcze szybciej przyspieszyć właśnie expienie powera. Więc uwaga, czy to są jakieś boosty? No dwa razy luck raczej mi się nie przyda. Może potem, nawet jeszcze tutaj mam go na 2 godziny, więc na razie sobie nic nie odbieram. Czy są jakieś questy? Mogę zrobić rebirfa. Rebirfa raczej nie chcę. 2 godziny w grze i 5000 jajek. To dobra, te wyzwania to takie są, że raczej teraz ich nie będę robić, ale pójdę jeszcze do shopa i co my tutaj mamy? Mamy jeden petek, mam w ogóle 2,5 tysiąca, czy na coś mnie stać? Aha, no dobra, na nic mnie nie stać, no więc niestety, ogólnie w nowej aktualizacji dowiedzieliśmy się jeszcze, że właśnie niedługo ma wyjść druga część update'u halloweenowego, więc wszystko to, co jest tutaj, to nie jest wszystko tak naprawdę, ponieważ jeszcze niedługo zostanie dodanych więcej rzeczy. Ja już nawet wiem, że prawdopodobnie tutaj w shopie, tutaj też zostanie coś dodane, bo mamy Coming Next Update, więc ja się naprawdę też nie mogę doczekać drugiej części tutaj halloweenowego update'u, dlatego myślę, że możemy się wrócić już tutaj na Magic, no i expić teraz od nowa, ale tym razem będę już wiedział, żeby pójść na Halloween i skoro ja mam, dalej mnie na te rękawice nie stać, no dobra, czyli dalej muszę spędzić na tych 5 trylionów energii, właśnie tyle udało mi się przez ten czas uzbierać, dlatego lecimy sobie już na Halloween, no i expimy tutaj, nie tam, bo tu jest razy 30, no nie chcę znowu popełnić tego samego błędu, więc lecimy i uwaga, czy ja jeszcze coś tutaj mogę wziąć? Nie no, boosty wszystkie mam, dlatego lecimy, no i oby się udało, obym teraz zdobył te 10 milionów, albo przynajmniej mega, mega, ale się przybliżył do tej liczby. A więc słuchajcie, tak, udało się, prawie mam 10 milionów, więc uwaga, jeszcze jeden, jeszcze jeden, dawaj mi to jest! Słuchajcie, mam 10 milionów powera, dlatego lecimy sobie tutaj na cyber i uwaga, odblokowano, wreszcie to mam i co tutaj się dzieje? Ej, tu mam raz 18, tutaj jest dalej mniej, no to dalej będę expić tutaj na Halloween, ale za to zobaczcie, jak ten świat jest ładny, więc uwaga, mnie tutaj ciekawią pety i teraz jedno pytanie. Czy te pety będą lepsze od tych z Halloween? Otworzę sobie takie jedno, więc autodelete nie mam, nie mam. I uwaga, ile ma taki laptop? Laptop ma razy 62, więc chyba mi się wydaje, że te z Halloween dalej są lepsze.
To ma Golden 106, no nie wiem, zaraz to jeszcze dokładniej sprawdzę, ale sprawdźmy, czy mogę tutaj mieć rękawice. Aha, no i nie mogę, no to niestety, ale musimy się wrócić na Halloween, ponieważ twórcy trochę lubią robić tak, że musimy mieć troszkę powyżej więcej powera niż sama cena tej krainy, dlatego lecimy expić, no i tutaj zaraz powinienem mieć 10.1 i powinno być ok, dlatego no ja się nie mogę doczekać i najbardziej ciekawią mnie nowe pety. A więc słuchajcie, właśnie uzbierałem i lecimy sobie ponownie tutaj na cyber. Ciekawi mnie, jaka będzie kolejna kraina, ale dobra, no może skupmy się na tej, bo nowa kraina, a ja już się nad kolejną zastanawiam i jakie te rękawice są ładne, patrzcie na ten efekt. Nie no dobra, ale te rękawice są jednymi z najładniej zrobionymi rękawicami w grze, chyba że tutaj są jakieś lepsze. No to jest taki, tutaj jest zwykły taki glow. Ej, te są kozackie, co tu się dzieje? Nie wiem, ale ta gra się robi z update'u na update coraz lepsza. Naprawdę, mi się coraz bardziej podoba tutaj, no, praca Roxka nad tą grą i nie tylko. Dlatego lecimy tutaj expić. Ile mam? 2,5 tryliona? Czekajcie, co? Dobra, uwaga, a nie, dostaję tak, no, niecałe, nawet nie trylion, no nie dostaję jakoś mega dużo. No ale przejdźmy teraz do tego, co mnie najbardziej ciekawi, czyli mianowicie nowych petów. Otwieramy razy 3 i 3 laptopy dostałem. Jeszcze mogę, jeszcze mogę. Ile tego mogę otworzyć? Dobra. Aha, nie mam teraz miejsca w ekwipunku, no nie. Ej, dobra, czy ja mogę coś, czy nie mam miejsca? Nie, no nie mówcie, że ja tutaj nie mam. O, coś się robi, dobra. Czy ja zrobiłem jakiegoś laptopa? UFO jest stąd? Ej, zaraz, bo ja tutaj nie łapię się, czy UFO jest stąd? Ile ono ma? UFO ma 71 na Uncommon, a Uncommon, ej, dobra, te pety są chyba nawet lepsze niż z Halloween, no i o to chodziło, dlatego ja tutaj lecę sobie zrobić szybko miejsce w ekwipunku, no i słuchajcie, robimy opening. Dobrze, zrobiłem miejsce w ekwipunku, no i lecimy otwierać, czy ja tutaj mam, no auto delete'a na razie to chyba, że wezmę na common. I co to było, co ja dropnąłem, czy ja dropnąłem cyberhydrę? Ej, zaraz, ile to ma mocy? 89 na zwykłej formie. Ej, ten pet jest epicki, ale no mam tylko jeden. Lecimy dalej, no może to ja bym chciał takiego robota. Jakby taki robot wyleciał. Znowu hydra? Tak, znowu hydra, czekajcie, czy na pewno mam dwie hydry? Dobra, jak to ma tak lecieć, no to ja bym chciał. I kolejna hydra, co jest grane? Kolejna <laughs> hydra, co tutaj się dzieje? Ale hydra fajna, ale jednak chciałbym takiego hakera. Może się uda, może się uda. Kolejna hydra, bardzo fajnie, bo zaraz będę mógł zrobić golda. I słuchajcie, właśnie mi dropła piąta hydra, dlatego lecimy zrobić, a nawet szósta, lecimy zrobić golden. I 178 ma na goldzie. Zobaczcie, taki pet ma na toksiku, dopiero na toksiku ma statystyki 300, a taka hydra ma już prawie 200 na zwykłym golden. Dlatego no te pety są o wiele lepsze i lecimy dalej. No ja bym chciał takiego hakera, no jakby mi taki haker wyleciał, czemu nie może mi wylecieć taki haker? Jeden haker, gro, jeden haker. Co jest grane? UFO już mam na toksik.
Ale kozacko, ej, słuchajcie, no i to ja rozumiem. 184 statystyki, bardzo tutaj podobne, tylko że zauważmy jedną rzecz, że ten właśnie Ghost jest na rare, a taki właśnie UFO jest na uncommon, dlatego no ja nie chcę wiedzieć, ile bym miał taki robot na, o, robot na toksiku, to by było coś potężnego, no ale dawajcie coś jeszcze, no coś fajnego jakby mi jeszcze wyleciało. Te uncommony no jeszcze wstawię, potem je sobie wyłączę. Właśnie przed chwilą wyleciał mi Epic, czekajcie, co tutaj się dzieje? Ile ma Epic? Epic ma 111, co jest grane? Dobra, mam Epica, no teraz czekam na legendę, ale patrzcie, jakie te pety są epickie. W międzyczasie troszeczkę ekspiłem i mam już dwa UFO i właśnie ten Epic, o, ale ten Epic jest, no epicki, jak sama nazwa wskazuje. Dlatego lecimy teraz, no może teraz z tymi petami będę mógł coś jeszcze więcej tutaj zdziałać. Więc uwaga, ile dostanę teraz? Mam 2,9 trylionów, więc uwaga, zbliżam się tutaj do mety i 3, 3... Ej, dobra. Teraz dostaję nawet dobrze, no oczywiście mam boosty, więc dostaję razy dwa, ale to i tak jest bardzo dużo. Czy ja muszę tyle expić, to nie wiem, ponieważ ta cena jajka nie jest aż tak droga. Ja otwieram, otwieram, a tutaj te tryliony w ogóle nie spadają, dlatego bardzo fajnie. No ale jeszcze tak myślę, że raz mogę pójść i zrobić jeszcze taki jeden ostatni wielki opening. Dlatego 4 tryliony, myślę, że tyle może być. No i lecimy do openingu, tyle że teraz chciałbym zrobić, żeby mi wletował tylko od Epika. No i lecimy z openingiem. No niestety, słuchajcie, no expię, to nie wiem, tutaj nic chyba mi nie wleciało takiego, to nie wiem, co się dzieje, nic nie może mi wylecieć. Halo, no tutaj dwa razy lucky mam, dwa multiple mam i nawet mi epic nie może wylecieć. No wyleciały mi dwa epiki tylko, więc no jakoś źle nie jest, ale słuchajcie, myślę, że to by już było na tyle z tego odcinka. Update oceniam jako bardzo fajny, mega mi się, najbardziej mi się spodobał właśnie ten pomysł z tymi rękawicami i to jest chyba największa nowość tej aktualizacji, bo mapa to wiecie, mapa jak mapa, nowe glovesy zawsze będą i w ogóle, ale to jest coś, co troszkę ulepsza mechanikę gry, dlatego ja się bardzo cieszę i co, mega wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, wpadajcie jeszcze na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie, trzymajcie się, no i cześć, siema!